Cześć wszystkim, witam Was w podsumowaniu całego tygodnia mojej gry, w drugim odcinku spłaty długów czterdzieści K K. No i nagrywamy sobie w tym momencie drugi odcinek, część drugą, i w tym odcinku będę Wam opowiadał, co robiłem takiego, żeby dorobić się kolejnej części kasy, żeby spłacić ten nasz dług czterdzieści milionów. Póki co mamy godzinę dziesiątą, jest zapis serwera, więc i tak nic nie możemy zrobić, więc sobie nagramy właśnie ten oto odcineczek. No i z-, tamten odcinek skończyliśmy w sobotę. Tutaj patrzę. Tak, skończyliśmy go w sobotę, więc tutaj zaczniemy od soboty, co się działo. Mamy tutaj cały tydzień od tamtej soboty, więc mieliśmy dwadzieścia dwa miliony siedemset czterysta pięćdziesiąt dziewięć golda. No i w sobotę, w tamtą sobotę zrobiliśmy zysk milion trzysta trzynaście tysięcy dziewięćset, y, czy milion trzysta trzynaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt siedem golda. Na razie nie możemy się zalogować. No my to możemy na razie tak stąd wyjść. No i tutaj z Bane'a spadło nam trzy C C, spadł kryształek warty trzydzieści tysięcy, więc fajnie. W Z jeden dwa trzy zrobiliśmy, to nam dało dwieście k, z Teamirki poleciało pięć C C. Tu z Teamirki codziennie jest jakiś profit, jak nie pięć C C to trzy C C, osiem, dziesięć, no i tak w kółko. Także z Teamirki to jest bardzo fajny profit. Tutaj w sobotę jeszcze był double exp, z tego co pamiętam. No i tutaj zrobiliśmy dwieście punktów na backpack, co nam dało sześć tysięcy siedemset punktów. Zbieramy do piętnastu tysięcy. No i tutaj za kukłę od Siplermana dostaliśmy trzysta k za kukłę, bo sobie poskilował u mnie na kukle. Kolejny gracz Feresowski pięćset k za osiem godzin skilla mi dał, bo tyle chciałem, więc otrzymałem pięćset k, on sobie osiem godzin skillował na mojej kukle. No i tutaj sprzedałem jednego Galten Satchela za dwieście pięćdziesiąt k. No i do Gina itemki osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemset. No i dlatego mieliśmy taki dość fajny zysk tamtą sobotę. W niedzielę też był tutaj double exp, tutaj chyba był ten S S trochę przedłużony, z tego co pamiętam, albo to było w sobotę, ale chyba w niedzielę to było. To był taki dłuższy ten, e, S S. No i tutaj też zarobiliśmy sporo pieniędzy, milion pięćset czterdzieści sześć tysięcy osiemset trzydzieści siedem golda. No i tutaj za kolejne osiem godzin skillowania od Szochacza pięćset k dostaliśmy, więc fajnie. Warto sobie wykorzystać kukłę na zarobek, bo ludzie płacą. Myślę, że jak ktoś chce skillować osiem godzin i, i wydał na to te, nie wiem, ileś tam K K na tą różdżkę, czy na ten miecz do skillowania na osiem godzin, no to myślę, że warto dołożyć, żeby jeszcze komuś zapłacić za chatkę, żeby na jego kukle w domku poskilować, bo osiem godzin to jest jednak dużo, więc nie opłaca się na publicznej skillować. Zawsze trochę więcej skilla wyjdzie, a tak czy siak wydajemy na skilla, więc nie wiem, czemu niektórzy mają taki problem, żeby po prostu zapłacić komuś, żeby wszedł do jego chatki i na jego kukle skillował. No, niektórzy nie chcą płacić, dziwni są, niektórzy zapłacą i i mają poskilowane, no więc kto zrobił skilla lepszego, to zrobił, kto nie, to nie. Steamiki to, to, to tutaj poleciało sto tysięcy, czyli dziesięć C C. U Rashida byliśmy, sprzedaliśmy itemki za czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt golda, do Gina itemki osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemset, z Tentu dziesięć tysięcy poleciało, jeden C C, dwa mounty sprze-, sprzedaliśmy za, e, pięćdziesiąt osiem dziewięćset siedemdziesiąt golda, no i tutaj potem trzy mounty za osiemdziesiąt osiem czterysta pięćdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt pięć golda, W Z jeden dwa trzy dwieście K zarobiliśmy, no i tutaj Sfora nam zapłacił za dziesięć K ładunków za skilla, to nam dał dziesięć C C w sumie za to. No i mamy tutaj nawet <clears throat> taki fajny zysk przez te dwa dni dzięki temu dublowi. W poniedziałek był zysk tylko dwieście trzynaście golda, <clears throat> sześćset pięćdziesiąt siedem, sześćset pięćdziesiąt siedem. Z Teamiki poleciało sto czterdzieści tysięcy, czyli czternaście C C. W Z jeden dwa trzy to nam dało dwieście K, dwieście punktów na backpack. Mm, zrobiliśmy z tentu dziesięć tysięcy, jeden C C poleciał, no i dwa mounty za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem golda. Tutaj te mounty w różnych cenach są sprzedawane, bo to różnie to tam wychodzi na tym markecie, jak się sprzeda, tam to się sprzedadzą. We wtorek zrobiliśmy zysk czterysta dwadzieścia cztery pięćset trzydzieści trzy golda. Teamiki osiem C C poleciało, W Z jeden dwa trzy dwieście K. No i chyba tych mountów nie sprzedałem albo sprzedałem. Tutaj mam znak zapytania, już nawet nie pamiętam, ale chyba się to nie sprzedało. No i tutaj mamy środę, zrobiliśmy zysk pięćset osiemnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt dwa golda. Teamir sto dziesięć tysięcy, czyli jedenaście C C poleciało, z tentu trzy C C, dwieście punktów na backpack, no i yy, dwieście K za W Z jeden dwa trzy. Czwartek to był zysk trzysta osiemdziesiąt trzy siedemset czterdzieści cztery golda. Tutaj sprzedaliśmy potki za sześćdziesiąt cztery tysiące pięćset. Yy, chodzi mi o te potki Edron, co są warte pięćset, te Berserk Potion i te drugie, co dają chyba skilla. Także te potki sprzedałem. dwieście punktów na backpack zrobiliśmy, z Teamiki czterdzieści C C, znaczy cztery C C tylko poleciało, także tutaj mało, no ogólnie coś mało leci ostatnio z tej Teamiki. No i W Z jeden dwa trzy dwieście K, no i godzina sto czternaście tysięcy, także fajnie. W piątek zrobiliśmy zysk pięćset czterdzieści tysięcy sto siedemdziesiąt siedem, tutaj sprzedaliśmy dwa Garten Satchele za pięćset K, także też fajnie. Te Garten Satchele co miesiąc można odbierać, no i myślę, że po dwieście pięćdziesiąt możecie to sprz-, śmiało sprzedawać, bo już nawet się sprzedają. Mimo że co miesiąc to można odbierać, ludzie to i tak chcą kupić, no. Jak kupują, no to dobrze, nie? Steamiki czterdzieści tysięcy, cztery C C poleciało, znowu tutaj mało niestety. Z Tentu trzy C C poleciało, dwieście punktów na backpack nam dało siedem tysięcy pięćset punktów, no i W Z jeden dwa trzy dwieście tysięcy, no i itemki godzina osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemset golda.
Mamy sobotę, dzień wczorajszy, zysk milion dwieście czterdzieści jeden tysięcy pięćset dwadzieścia dziewięć golda. Teamiki siedem C C poleciało, ale to w końcu jakiś tam lepszy zysk. Z tu osiem C C, tu poleciał nam gemik za siedem C C, no jeden C C z, z, z bossa, także osiem C C wyszło. dwieście punktów na backpack nam dało siedem tysięcy siedemset punktów i sprzedałem trzy Garten Satchele, te moje, co ja używałem, ale no mówię, nie mam tam nic wartościowego, więc sprzedam. Te trzy, no i dziewięćset k zarobiłem na tym. I ten Kidojina dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć tysięcy dwieście, no i zrobiliśmy trzy taska, to nam też dało dwieście punktów, więc mamy na dzień dzisiejszy siedem tysięcy dziewięćset punktów, no i zbieramy do piętnastu tysięcy na Rakon Backpack. No i jest niedziela, mamy dwadzieścia osiem tysięcy osiemset pięćdziesiąt dwa, siedemset pięćdziesiąt, siedemset osiemdziesiąt pięć golda. No i tutaj mamy sześć mountów na markecie wystawionych, które się jeszcze nie sprzedały. No i dzisiaj chyba sobie tak troszkę mniej pogramy, no ile pogramy, tyle zagramy, zobaczymy. No i tutaj przypominam, że mimo że tutaj mam takie małe zyski, gram jeszcze dwoma R P kami, na których też robię zyski, ale tam już nie będę opisywał, co robię, no bo w sumie tam tylko chodzę na skaletkę obrona, znaczy nie na obronę, tylko na skaletkę, na drumę i jednym R P kiem na teamwork chodzę, więc jakie takie, takie zyski też się tam robi, więc tutaj później się jakoś tam przeleje tą kasę, zobaczymy. Albo tam będę na paka po prostu odkładał na kolejny miesiąc, także tyle ode mnie. Mamy na ten moment dwadzieścia osiem tysięcy, zobaczymy, ile nam brakuje do końca. Sobie to policzymy. czterdzieści milionów minus dwadzieścia osiem, osiem, pięć, dwa, siedem, osiem, pięć. No i brakuje nam tylko jedenaście milionów sto czterdzieści siedem dwieście piętnaście golda, więc możliwe, że w przyszłym tygodniu już spłacimy ten dług, a jak nie, to dopiero za dwa tygodnie. Teraz w środę będzie Tibia Drone, rozstrzygnięcie nagród tą środę, więc jeśli coś fajnego spadnie z Tibia Drone i uda się to sprzedać, no to myślę, że spłacimy tutaj dług. Zrobiliśmy Tibia Drone wszystkimi moimi harkami, od pięćdziesiątego levela można tam iść. No i zobaczymy, czy jakiś z nobów albo jakiś z wyższych leveli dostanie jakąś potkę. A najlepiej by było, jakbym dostał potkę Stamina Extension, która odnawia nam staminę, bo to jest warte z sześć K K, także to by nam dało spory profit. No zobaczymy, jak to będzie, czekamy do środy i zobaczymy, co dostaniemy. A póki co dziękuję za uwagę i zapraszam na streamy, na live'y, na YouTubie, na Twitchu i na Facebooku. Do zobaczenia, pa pa!